Załóżmy, że macie w domu dwa identyczne pojemniki. W jednym z nich jest sól, a w drugim cukier. I stoją obok siebie w tej samej szafce. Czy istnieje prawdopodobieństwo, że któregoś razu użyjecie nie tej substancji, której akurat w danym momencie potrzebujecie? No istnieje takie prawdopodobieństwo. Oczywiście można wcześniej dokładnie się przyjrzeć zawartości tych pojemników, powąchać, a gdyby nadal były wątpliwości, to wziąć trochę na język i spróbować. Ale czy jeżeli rano będziecie się gdzieś spieszyć, to nie złapiecie za pierwszy pojemnik z brzegu? Może tak się wydarzyć. Mi na szczęście jeszcze nigdy się to nie zdarzyło, jednak znam osoby, które kiedyś posoliły sobie herbatę. Rozwiązaniem tego problemu mogłoby być opisanie tych pojemników i w tym może nam pomóc gadżet będący tematem dzisiejszego odcinka, czyli mini drukarka do etykiet niimbot D sto dziesięć. Zapraszam na jej recenzję. Zacznijmy od tego, co znajdziemy w pudełku. Oprócz drukarki w zestawie jest także instrukcja, krótki kabel U S B C oraz rolka z dwustu dziesięcioma standardowymi białymi naklejkami o rozmiarze piętnaście na trzydzieści milimetrów. Sama drukarka, jak widzicie, jest niewielka. Mieści się w dłoni, na froncie ma przycisk do włączania, na spodzie jest U S B C do ładowania, no i otwierana góra obudowy, aby móc wymieniać rolki. Przy otworze, z którego wychodzą wydrukowane naklejki, są jeszcze takie ząbki pozwalające na wygodne oderwanie wydrukowanej etykiety i to tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o cechy zewnętrzne. Cała obudowa jest według mnie wykonana z dobrej jakości plastiku. Do obsługi drukarki musimy zainstalować aplikację niimbot na smartfonie, a następnie połączyć się z nią poprzez Bluetooth. O aplikacji powiem więcej za chwilę, ale najpierw posłuchajcie o sposobie działania tej drukarki. Wykorzystuje ona metodę druku termicznego, czyli tą samą, która na przykład wykorzystywana jest w sklepach do drukowania paragonów. Oznacza to, że nie trzeba w niej uzupełniać żadnych tonerów czy też atramentów, ale po pierwsze drukuje tylko na czarno, a po drugie druk termiczny bywa nietrwały. Na pewno chociaż raz w życiu zdarzyło Wam się znaleźć jakiś stary paragon, którego po czasie po prostu już nie dało się odczytać. Szybkość zanikania wydruku termicznego zależy jednak od wielu czynników, między innymi od jakości papieru, czy też od warunków, w których wydruk jest przechowywany. Na przykład niektóre wydruki mogą zacząć zanikać już po pół roku, szczególnie jeżeli wystawione są na działanie intensywnych promieni słonecznych, a inne natomiast leżąc gdzieś w cieniu w jakimś pomieszczeniu mogą nawet po czterech latach wyglądać, e, niemal jak dopiero co wydrukowane. Jak jest dokładnie z trwałością wydruku z Niimbota D sto dziesięć, tego dokładnie Wam nie powiem, ponieważ mam ten sprzęt dopiero od około trzech tygodni. No ale myślę, że tak jak powiedziałem przed chwilą, będzie to mocno zależeć od tego, w jakich warunkach znajduje się dana etykieta.
Natomiast jeżeli wolicie coś trwalszego, to zawsze możecie spojrzeć na niimbot B osiemnaście, który jest drukarką termotransferową, a tego typu wydruk jest już nieco trwalszy. Wspomniałem też przed chwilą, że nadruk może mieć jedynie kolor czarny, jednak nie oznacza to, że na etykietach nie mogą pojawić się żadne kolory. Jeżeli spojrzycie na dostępne do zakupu rolki z etykietami, to zobaczycie, że są na przykład takie, które w całości zabarwione są na dany kolor, e, jak i również są z różnymi wzorami, na przykład w koty, roślinki, e, czy też jakieś owoce. Ja sam mam do testów pięć różnych rolek. Pierwszą z białymi naklejkami w rozmiarze piętnaście na trzydzieści milimetrów, drugą również z białymi, ale w rozmiarze piętnaście na pięćdziesiąt milimetrów, trzecia jest z naklejkami fluorescencyjnymi o rozmiarze trzynaście na trzydzieści pięć milimetrów, czwarta z przezroczystymi naklejkami czternaście na trzydzieści milimetrów oraz ostatnia piąta z żółtymi etykietami przyklejanymi do przewodów. Co fajne, drukarka automatycznie potrafi wykryć, jakie aktualnie etykiety są do niej wsadzone i automatycznie ustawia to w aplikacji. Działa to za pomocą taga zbliżeniowego, który umieszczony jest na szpuli każdej, e, rolki. No i jest to oczywiście funkcja zarezerwowana tylko dla oryginalnych etykiet niimbot, także jeżeli będziecie chcieli zastosować jakiś, e, nieoficjalny, e, papier, to najprawdopodobniej będziecie musieli to wszystko ręcznie konfigurować w aplikacji. A skoro jesteśmy przy aplikacji, to przejdźmy do jej szybkiego omówienia. A więc tak wygląda ekran główny aplikacji. Omówię Wam jej najważniejsze funkcje. E, więc pierwsze, co tutaj widzimy, to aktualnie wsadzone do drukarki etykiety. Jest nawet podpis i zobaczcie, jak otworzę górną pokrywę, e, to znika nam ta informacja, jest, e, jest komunikat, aby zamknąć pokrywę. Jak ją zamkniemy z powrotem, to chwilę wystarczy poczekać i drukarka z powrotem odczytuje, jakie etykiety są do niej wsadzone. Niżej mamy poprzednie zapisane projekty, które już sobie drukowaliśmy, także tutaj widzicie niektóre projekty, które sobie wydrukowałem i zapisałem. Natomiast jeżeli chcemy przejść do tworzenia nowej etykiety, no to tutaj można albo sobie ręcznie utworzyć etykietę, gdybyśmy używali nieoryginalnych, albo jak po prostu mamy odczytaną automatycznie etykietę, to w nią naciskamy, mamy o niej informację, jeszcze raz naciskamy i otwiera nam się edytor. Tutaj możemy wpisać dowolny tekst, potwierdzamy, można oczywiście sobie to przesuwać, e, zmieniać rozmiar, e, i tak dalej. E, Tutaj możemy pogrubiać i tak dalej. No różne narzędzia mm, odnośnie tekstu tutaj mamy. Można dublować, od-, robić takie odbicie lustrzane, możemy obracać, kopiować, zablokować. Jedyne, co uważam, że jest troszkę na minus w tej aplikacji, to że nie wszystko jest w niej za darmo. Tutaj na przykład jak wejdziecie sobie w wybór czcionek, to zobaczcie, no tutaj może jakieś chińskie akurat nie będą nas interesować, ale angielskie.
I niektóre z tych czcionek, gdzie widzicie V I P, to są czcionki, za które trzeba zapłacić, trzeba kupić subskrypcję w aplikacji. I tyczy się to niestety nie tylko czcionek, ale także na przykład ikonek, które zaraz Wam pokażę. Więc niestety część rzeczy jest płatna, ale no mamy też trochę darmowych czcionek, także nie zostajemy kompletnie z niczym. Tutaj mamy no, dodatkowe funkcje edycji, możemy precyzyjnie sobie przesuwać, wyrównywać do etykiety i co fajne, mamy import treści. I to możemy zrobić z pliku Excela. Tutaj już mam jeden zaimportowany i zobaczcie, jak wybiorę sobie taki plik, to wtedy automatycznie utworzyło mi się kilka etykiet z tekstu, który zawarty był w tym Excelu. I tym sposobem możemy seryjnie drukować w tym przypadku siedem etykiet. One oczywiście tam były brzydko ułożone, ponieważ ja tego nie mam wyrównane, ale jak wyrównam sobie na pierwszej stronie i rozszerzę w sumie odpowiednio, muszę jeszcze wyśrodkować tekst, jeszcze bardziej to rozszerzyć, ponownie wyrównać i jak to zrobiłem, to zobaczcie, ten tekst, no tutaj jeszcze na tej naklejce nie jest, nie jest dobrze zrobiony, ale ogólnie można to sobie ładnie wszystko ustawić i taką długą serię etykiet wydrukować. Tutaj widzicie dodatkowe elementy, które jeszcze można wrzucać na te etykiety. Jest to generowanie kodów kreskowych, kodów Q R, chociażby z linkiem na przykład do naszego kanału możemy sobie wygenerować taką naklejkę i potem jak ktoś zeskanuje, to będzie mu się YouTube otwierał. Można też tworzyć tabele, wgrywać obrazy, czy to ze zdjęć zapisanych na telefonie, czy nawet można aparatem telefonu robić. Tylko oczywiście takie zwykłe zdjęcie na druku termicznym nie będzie dobrze wyglądać. To jest opcja bardzo przydatna, jeżeli macie jakieś ikonki na przykład w P N G, czy też w J P G, czarna ikonka z białym tłem. Takie coś będzie jak najbardziej um, dobrze tutaj wyglądać i zresztą w taki sposób była wydrukowana chociażby kapibara, którą teraz możecie zauważyć na ekranie. Dalej mamy importowanie skanowaniem, nie wiem szczerze mówiąc, jak to dokładnie działa. Mamy jakieś narzędzie pomagające tworzyć numery seryjne, tutaj import z Excela, tak jak już wcześniej mówiłem, narzędzie pomagające tworzyć etykiety czasowe, data, godzina i tak dalej, figura, materiał, tu, czyli tutaj mamy przeróżne ikonki, linia, jak widzicie też w prosty sposób można sobie takie rzeczy tworzyć. I na końcu mamy rozpoznawanie tekstu poprzez zrobienie zdjęcia aparatem. Także jeszcze tutaj wejdę na szybko w ikonki. Jak widzicie, jest tego dużo, jest tutaj podział po prostu na kategorie. No i ikonki niektóre, czyli te oznaczone V I P-em, no niestety dostępne są tylko w płatnej wersji aplikacji, ale i tak, i tak jest tutaj naprawdę sporo fajnych ikonek dostępnych za darmo, a jeżeli nie znajdziecie takiej ikonki jak chcecie, no to tak jak mówiłem przed chwilą, możecie poszukać sobie po prostu w internecie i wgrać ją na etykietę jako zdjęcie. No i jeżeli wszystko już jest gotowe, to wystarczy, że naciśniecie wydruk. E, tutaj już jakieś końcowe informacje. Naciskacie wydruk i etykieta się drukuje. A, drukuje mi się nawet kilka etykiet, bo przecież miałem ustawioną serię, więc okej, wydrukowałem kilka niezbyt fajnych etykiet. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o aplikację. Podsumowując, niimbot D sto dziesięć kosztuje aktualnie około sto siedemdziesiąt złotych i link do niego znajdziecie w opisie pod filmem. E, koszt etykiet natomiast waha się w zależności od tego, jaki to jest typ etykiet, także najlepiej będzie, jeżeli sami spojrzycie na ceny w linku. Czy jest to według mnie fajne urządzenie? Myślę, że jak najbardziej. Naprawdę ilość zastosowań można by tutaj mnożyć i długo wymieniać. E, można chociażby, tak jak wspominałem na początku filmu, opisać pojemniki z solą i cukrem, można opisywać sobie rośliny, które hodujemy, można opisywać kable w instalacjach elektrycznych. No naprawdę tutaj już każdy może znaleźć jakieś zastosowanie pod siebie, jeżeli potrzebuje opisywać przeróżne rzeczy. Myślę, że to by było na tyle. Jeżeli ten film Wam się spodobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji, aby nie przegapić naszych następnych filmów. A także zapraszam Was na nasze social media, głównie na Instagrama oraz TikToka. Do nich linki również są w opisie pod filmem. E, pamiętajcie, że na TikToku staramy się od jakiegoś czasu tworzyć coraz więcej fajnych, krótkich materiałów o ciekawych gadżetach, także szczególnie tam Was e, zapraszam. E, dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia.